Witam, witam cię serdecznie, mój drogi. Dzisiaj do wygrania taka oto emeczka M cztery A jeden S Koszmar z jakimiś naklejeczkami po ciężkich walkach, ale myślę, że jest mega spoko. Wystarczy zostawić komentarz i zostawić yy, lajkacza oczywiście. Dzisiaj nie będę losował yy, z poprzedniego odcinka, bo nagrywam dwa teraz na zaś, więc co to jest? What is this? Sorry, musiałem skipnąć. Yy, nagry nagrywam teraz dwa odcinki naraz, więc yy, po prostu na następnym, na następnym odcinku, który będzie w niedzielę, bo jeden wlatuje w środę, drugi w piątek, następnym, który będzie w niedzielę, rozlosuję Koszmar i rozlosuję Mortisa z poprzedniego odcinka, więc, więc chill, chill, chill guys. Ale wystarczy zostawić komentarz i łapkę w górę. No i oczywiście subika można, nie? Subik też spoko. Otwieramy sobie troszeczkę darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu do doładowania z kodem MATI i przy wpłacie przynajmniej dziesięć złotych macie szansę zgarnąć do doładowania jako bonus któryś z tych przedmiotów. Najdroższy jest nawet wart tysiąc trzysta dwadzieścia cztery złote. Jest to dosyć sporo. Jest to dosyć sporo. Mamy pięć koła. Na poprzednim odcinku nie poszło najlepiej, ale czuję, czuję, że teraz będzie odkupienie. Od razu wjeżdżamy na grubą batelkę. Nie ma co się, wiecie. Mm, nie ma co się rozwodzić. Po prostu wjedźmy w to. Wjedźmy w to, tak. Na przykład taki Royal Case'ik jeden, Scarlet Case'ik i na przykład Spektrumy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jednak nie. I na przykład hmm, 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 hmm. Danger Zone Case razy siedem. Myślę, że z grubej rury zaczynamy. Zaczynamy z grubej rury. Underdog. Albo nie. Albo nie, wiecie? Albo nie. Jeden na jeden. I zobaczymy, z kim będziemy mieli te jeden na jeden. Tym razem się uda. Czy tym razem uda się z grubej rury rozpocząć? Wjazd z grubej rury. To nie są żarty. Moi drodzy, lecimy. Lecimy z tym. Losowy bot. Alex. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Uuu, rękawicki mamy na starcie. Rękawicki. To mi się... Uuu, to też chyba jest fajne. Okej. Dobrze, dobrze zaczynamy. Dobrze zaczynamy. Dobrze zaczynamy.
Teraz bym poprosił jeszcze jakiś nożyk. Najlepiej za szesnaście tysięcy. Nie obraziłbym się, nie obraziłbym się. Tylko proszę mnie nie zrobić w konia. Proszę mnie nie zrobić w konia. Ile jest? pięć i pół procent. pięć i pół procent. Sporo. Do zrobienia. Tylko żeby Alex nie dropnął. Bez Aleksika, bez Aleksika. Ale to się w ogóle na stówkę na plus będę tylko po tej bitwie. O, no, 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 już nie mogło dociągnąć. Okej, to też jest coś warte? Nie, dobra, jest okej. Jest okej. sześćset czterdzieści złotych na plus. Jest w porządku. Jest w porządku. Myślę, że możemy lecieć dalej, na przykład Entry Fragger na Jester Mode. No jakby dropnęło tutaj. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Uj, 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 uj. Nie wiem, jakoś skrzynki coś... Chyba ostatnio tylko te battle oddają. Może spróbujemy to dropnąć? Ile jest procent? cztery. No dobra, można spróbować. Można spróbować. No, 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 no. Prawie, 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 prawie. Kurde, ej, naprawdę, ja jestem na jakiś pas... To jest passa nieszczęść, passa nieszczęść. Naprawdę, passa nieszczęść. No ale tak to bywa czasami. Raz na wozie, raz pod wozem. O! Okej, ale czy to mi się w ogóle zwraca? Czemu? Jakie mam saldo? A, cztery tysiące trzysta, okej. Yy, my, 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 my. A co ma Lovely Case? Co zawiera Lovely Case? Taki bajonecik za dwa i pół koła. Musimy znaleźć taką najbardziej opłacalną skrzynkę, nie? Najbardziej opłacalną skrzynkę. A może procentówki oddadzą? Może procentówki? Zobaczmy, może jakiś long dong akurat poleci. Może dzisiaj procentówki to szczęście. Chyba jednak nie, ale dajmy jeszcze jedną szansę. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi, tak? Do trzech razy sztuka, moi drodzy. Do trzech razy sztuka, no niestety. A może jeszcze czwarty? Dobra, no niech będzie czwarty, do trzech koła tam, około. Ojojoj.
Zerowanko, zerowanko, kurde. Zerowanko. Zerowanko. Chyba trzeba po prostu wejść na jakąś battle. Może tutaj z jakimś gościem? Za tysiaczka? Nie, ja stworzę lepszą. Ja stworzę lepszą. Za trzy koła wchodzimy all in. Wchodzimy all in. All, all in. Tylko na co? Dobra, mam pomysł. Breakouty. Ale cztery tylko? Dobra, to dwa breakouty. Fracture. jedenaście. I lecimy taką battle. Na czterech, na grubo. Jak wygram, to wygram. Jak nie wygram, to nie wygram. Underdog. Poczuję to. Wygram, nie wygram. All in, moi drodzy. All in. Wjeżdżamy all in. Uuu, i samu, i samu. Wiecie, co to znaczy, jak się wylosuje Isamu, nie? To nie wróży dobrze. To nie wróży dobrze. Dobra, dawaj im jakieś motylki. Kurde, no nie mi takie rzeczy, no nie mi takie rzeczy. Bro, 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 bro. No póki co to ja mam najwięcej, na moją niekorzyść. No ale jeszcze wszystko przed nami. To tak, niby mi się spodobały te... O! Okej, okej. Podobały mi się te skrzynki, te klasyczne. Podoba mi się to, że wiecie, jak wypada ten złoty item, to jest szansa, że nawet wypadnie za piętnaście koła przedmiot. I pewnie ja tak będę miał, co? No nie, nie do końca. Dobra, no jeszcze jest to winable. No i Samu i Alex musieliby dropnąć coś dobrego. Ale chyba nic z tego nie będzie. Chyba nic z tego nie będzie. No, niestety. Niestety, moi drodzy. Niestety. All in. Wbita all in, ale się nie udało. Alex, Alex nas oskubał. Przypominam, taki M cztery jeden S koszmar do wygrania. Wystarczy zostawić komentarz, lajka, możecie subika i przypominam, z kodem MATI darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu do doładowania i przy wpłacie przynajmniej dziesięć złotych darmo, y, szansa na darmowy przedmiot jako bonus do doładowania. Ja się z wami żegnam, widzimy się w niedzielę. O.